Hejka kochani. No i doczekaliście się <laughs> rozwiązania konkursu, bo minęło już dwa tygodnie. E, I teraz Wam szybciutko powiem, co było, znaczy jakby przypomnę Wam, co było do wygrania. Więc do wygrania był ten piękny, przecudowny zestaw Victoria's Secret. Tu Wam już szybciutko pokazuję. Taka piękna e, kosmetyczka z zestawem kosmetyków, z żelem e, pod prysznic, z mgiełką nawilżającą i z balsamem do ciałka. E, I teraz Wam e, szybciutko powiem rozwiązanie konkursu. I tu jest <laughs> śmieszna, śmieszna rzecz, bo e, niektórzy z Was się domyślili, e, bo ja Wam bardzo nawet podpowiedziałam, jak będzie miała na imię. Niektórzy naprawdę takie imiona e, napisali, że my nawet z Markiem nie wiedzieliśmy, że takie istnieją, więc nawet jakbyśmy e, nie mieli jeszcze imienia dla dziecka wybranego, to po prostu no takie fajne imiona, że, że aż nawet myśleliśmy nad zmianą. Ale już szybciutko Wam powtórzę, jakie było pytanie. Pytanie było, jak będzie miała na imię nasza córeczka. No i tak jak mówię, niektórzy z Was się domyślili i zrozumieli moją podpowiedź, że będzie miała na imię Wiktoria. <laughs> E, tak, będzie miała na imię Wiktoria. E, oczywiście ja uznawałam odpowiedzi napisane po polsku i po angielsku, prawda? No bo Wiktoria po angielsku się pisze przez V i przez C, e, no a po polsku wiadomo przez W i przez K. Więc ja uznawałam jedną i drugą odpowiedź, e, w zależności kto jak napisał. E, I teraz słuchajcie, dużo było osób rzeczywiście, których się domyśliło, jak będzie miała na imię nasza córeczka. Tu jak widzicie mam wielki taki po prostu pojemnik z waszymi nikami, więc tutaj będziemy szybciutko, ja będę dzisiaj je losować. Mam nadzieję, że będzie dla kogoś moja ręka szczęśliwa, więc już nie przedłużajmy, losuję. Słuchajcie, nie patrzę, żeby nie było. Dobra, zaraz zobaczymy, kto będzie szczęśliwcem. Eee, przeczytam może po kolei, bo są najpierw numerki jeden dziewięć osiem osiem Carolines przez C pisane, czyli tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem Carolines. Mam nadzieję, że niczego nie przekręciłam. Oczywiście e, będzie wrzucony też na dole ten e, nick. E, I teraz proszę Carolines, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem Carolines, proszę o wiadomość prywatną, oczywiście z adresem, żeby ten cudowny zestaw mógł do Ciebie dotrzeć. Bardzo Ci gratuluję. Zresztą bardzo wszystkim Wam dziękuję za branie udziału w konkursie. No i mogę Wam obiecać, że to nie będzie jedyny konkurs na moim kanale. Na pewno jeszcze, jeszcze jakieś będą konkursy, rozdania, więc serdecznie Was zapraszam.
To dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że Wam się konkurs podobał. Jeszcze raz gratulujemy tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem Carolines. <laughs> Do usłyszenia, do zobaczenia, buziaki, pa!